Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i w tym odcinku, jak możecie zobaczyć po tytule, będzie kolejna postać. I ja już się domyślam chyba jaka, a jeszcze wybiorę. I mamy do upgrade'u tego żołnierza zamaskowanego na specjalistę, dwadzieścia koła. I już nic więcej, dobra. Ostatnio kto był na live'ie, to widział, że... Yy, o, mam już plan, co dzisiaj będzie. Yy, że widział, że mi dropnął legendarny imprezowy cytryn. I dzisiaj będzie z niego odcinek. Yy, kto był na live'ie, live był wczoraj od tego filmu. No, chyba tak. Yy, tutaj jest jeszcze elektrokaktus. Też na specjalistę. I tutaj jest jeszcze elektrogroszek. No, wszystko rośliny elektro. No elektrosłonecznik to akurat to nie. I mamy sto tysięcy. No to szybki opening. Zobaczymy, może coś dropnie. I uwaga. O, kolejny żołnierz, ok. I jeszcze jedna naklejka. No i tutaj nic. O, tęczowy promień ust. Dobra, to jest git. To jest akurat git. Idziemy, bitwa drużynowa. I zobaczymy, jak ten cytryn się prezentuje, czy jest trochę lepszy. Naprawdę. Naprawdę. Nie no. Tak, to to się nie robi, no. Dobra, jeszcze raz spróbuję. Znowu, dobra. Yy, idziemy w tryb mieszany. Dużo tam więcej tam jest cheaterów. Yy, możecie też napisać w komentarzu, czy by powrót do jedynki. Tak, żebym wam wszystko opisał, co się działo w jedynce, jak grać i tak dalej, bo w jedynkę pamiętam, że ja ty, tyle grałem za młodości. Teraz mogę być gorszy, lecz wątpię, bo w dwójce to się sobie nieźle radzę. Już ma się jakąś wiedzę. Dobra, idziemy w tryb mieszany. Tryb mieszany i dobra. Więc tak. Będziemy przyjmować. Dobra, no cytryn to taki jest spoko do przyjmowania.
Dobra, jeszcze rośliny. No i git. Która runda? O, pierwsza, no i git. Dobra, zrespiło mnie. Oj, już widzę, że będzie trudno. A i prawie tego medyka zabiłem, a jeszcze im przyszedł. <laughs> No, to jeszcze więcej. No, teraz zobaczyli, że jeden przyszedł taki, co ogarnia. A gdzie jest tak w ogóle mój team? Takie pytanko. Nie no. Dobra, imp. Imp szybko tego. osiem procent, naprawdę. Ajajaj. A jeszcze mecha sobie zrespił. No to super. No widzicie, ja nic nie robię, ale niby jak mecha na mnie nawet respią. To niby coś ja robię. Jeszcze laga dostałem, nie no. Super. A dobra, coraz więcej przyjęte, więc jest git. Ile się na mnie chłopów wzięło. No cóż, przegrana, no bo mój team jednak nic nie robi. O, teraz dopiero wszedł, ale kiedy nikogo nie było, to... To idą.
No i cóż. Przegrana jeszcze czas doliczony. Już. No pod koniec dopiero wbili. No a pod koniec się nie da wszystkiego zrobić. Jeszcze Chomper trochę zamulił. Ale cóż. Cztery koła prawie. No mój team był słaby, trzeba przyznać. Ci to mieli obstawę tam. I to mocną obstawę, więc... No ja w moim teamie niby pokazuję, że nic nie zrobiłem, ale tak chłopy mieli po dziesięć killi. Oni się byli przy naszym respie. To jest prawda, szczerze. A tutaj się przejmuję. Cytryn taki bardziej do asyst jest. Jako imprezowy to jest spoko. No bo każdy go jednak nie ma. Czekam też, jak będzie jakiś kolejny legendarny. Mam już legendarnego Chompera, znaczy tego naklejkę jedną do dyskotekowego. Co mi dropa w pierwszym odci- pierwszych odcinkach. Chyba w piętnastym? A teraz to już setny. Któryś, więc... Będę musiał sprawdzić, który setny, bo już naprawdę nie pamiętam. O, i znowu ta mapa. No dobra. Może tym razem coś da się ugrać. O. Super. Ojej. Boczkiem. I atak. O. Co mnie zabiło na hita? Aha. Kurde, nie to. Nie ten przycisk klikłem. No ze mną to już będą mieli trudno. No i... Dobra, dwa kile zrobiłem. Nieźle.
Nawet spoko jest ten cytryn, oczywiście on jest na blisko. Też na daleko też można nim walić. Nawet nie zdążyłem tej jedynki dać. Po pięćdziesiąt H P to zadaje. Z moich obliczeń. No to nie jest jakoś dużo. Dobra, przynajmniej ich ogłuszyłem. A teraz to mają dobrą obstawę tam. Ja już mało punktów do przejęcia. Tutaj na respie się biją. Aha. To mi się wydaje, że ma cheaty. Teleport przynajmniej można nam zbudować. Przecież teleportu nie bronią aż tak. Ach, i plec. Na low H P no to naprawdę. No ja go, no cały czas był leczony. A i znowu ten. Ten co chwilę zmienia postać. A wszystkich na mistrzowskich, ale pewnie przez cheaty. Bo nie jest jakoś super pro. Kampią teraz piątkę A. No to już ma cheaty. Wiadomo. Jeszcze cheatera się trafiło. I my mamy to wygrać, jak zabiję na hita. Dobra. Przejmuję. <laughs> Dobra. Oj, git. Dobra, też jest spoko. Da się nim grać. Dobra, no i przejęte.
W sumie to i walić, a idę przejmować. A. <laughs> Wkurzył się na mnie i to mocno. Pewnie. Ten cheater. Ale dobra tam. Ważne, że go, dopóki go nie ma, to trzeba jak najwięcej przejąć. O, róże mamy, dobra. To git. Dopóki go tam nie ma, to trzeba jak najwięcej właśnie przejąć. A kiedy już będzie, no to już... I zobaczcie. I teraz jest takich dwóch cytrynów, co cały czas lata. No prawie zabiłem. A, mnie w ogóle ten jakiś chłop zabił. Okej. No, cytryn jest spoko. No imprezowy w końcu, legendarny. Dobra, dostali jeszcze po ogłuszeniu. No mecha zrespił, no to będzie już trochę ciężko, jak będzie z nim kampił. A zobaczcie, już jest połowa. Mój team nic nie robi. O, jest, nareszcie. Mogę od innej strony. Yy, przepraszam was za cięcie, ale mi niestety nagrywanie się wyłączyło, z tego co widziałem. Nie przejęliśmy jeszcze, więc was w sumie to nic nie ominęło, tylko jeden mój atak. Yy, ale jest git. Dobra. Nie jest tak źle. Yy, cały czas ten cheater kampi na spawnie, to dlatego zginąłem. Widzę, że już trochę lagi mnie zaczynają większe łapać. A da się przetrwać. No prawie zabiłem. O, zabiłem, dobra. Piąty level. Yy, ulepszenie od razu. O i znowu leci.
Nie zdążę, chyba mogłem bez tego ulepszenia. No, za chwilę wcześniej. A jeszcze był smok starszą mi. I tak myślę, że my dużo zrobili jak na cheatera, co zabijał na hita i praktycznie, szczerze, nie spotkałem większego cheatera noba. Chłop cheatował i był takim nobem, jakby pierwszy raz w to grał. A tak dosłownie ja to widziałem. Otworzymy jeszcze pakiet na koniec. No przepraszam was za to cięcie, ale już no zdarzyło się. Ale raczej już w przyszłości się to nie zdarzy. Nie wiem od czego, no po prostu mi wyłączyło się. No i jeszcze inżynier na koniec, więc co widzowie. Ja byłem Kicior i co, do następnego odcinka. Siemka.